Tradycja i doświadczenie z jednej strony, a rozwój i innowacyjność z drugiej. Jesteśmy polską spółką z 70-letnim doświadczeniem w produkcji aparatury łączeniowej i liderem w kraju w produkcji liczników energii elektrycznej. Stawiamy na innowacyjne produkty i rozwiązania. Projektujemy i produkujemy w Polsce, ale działamy międzynarodowo. Nasze sukcesy to zasługa naszej zaangażowanej i kompetentnej załogi. Apator zatrudnia blisko 800 pracowników w kluczowych obszarach takich jak badanie i rozwój, programowanie, technologia, zakupy, logistyka czy produkcja. Dlatego właśnie najczęściej poszukujemy programistów, konstruktorów, technologów, a także pracowników bezpośrednio produkcyjnych. Apator to przyjazne i bezpieczne miejsce pracy, stabilność zatrudnienia, przejrzysty system wynagradzania i premiowania. To inspirujące miejsce pracy, w którym odpowiedni człowiek zajmuje odpowiednie stanowisko. Staramy się stworzyć środowisko wyzwalające energię pracownika, przyjazną atmosferę, tworzyć efektywne procesy i stawiać jasne kryteria oceny. Naszym pracownikom oferujemy szeroki pakiet benefitów: prywatna opieka medyczna, karta multisport, pakiet socjalny, grupowe ubezpieczenie na życie i oczywiście elastyczny czas pracy. W naszej spółce, tak samo jak w całej grupie, kierujemy się wartościami takimi jak odpowiedzialność, współpraca, rozwój i zwinność. Jeśli działasz zgodnie z naszymi wartościami, jesteś człowiekiem zaangażowanym i pełnym pasji, dołącz do naszego zespołu.